Dany jest punkt A o współrzędnych minus osiemnaście, dziesięć. Jeśli chciałbym sobie to narysować, to właściwie mój układ współrzędnych nie bardzo pasuje do treści tego zadania. Ale zobacz, na maturze też samodzielnie musisz sobie taki układ narysować. No i wystarczy teraz tylko zmienić skalę. Jeżeli zrobimy jedną krateczkę, dwie jednostki, to będziemy mieli tutaj minus dziesięć i minus dziesięć. Zaznaczamy, przełożymy sobie nasze dane. No i idąc dalej, będziemy mieli minus dwadzieścia, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia i minus dwadzieścia. Nasz układ współrzędnych już bardziej pasuje do naszej treści zadania. Spróbujmy zaznaczyć punkt A. Minus osiemnaście, dziesięć. Zaznaczamy punkt A. Prosta o równaniu y równa się trzy x, zapiszmy, jest symetralną odcinka A B. Aha, czyli ta prosta to jest symetralna odcinka A B. Co to jest symetralna odcinka? Zaraz się zastanowimy. Najpierw spróbujmy narysować sobie naszą prostą. Nazwijmy ją, powiedzmy, M. Zatem, skoro to jest y równe trzy x, to nasze b jest równe zero, więc przecięcie z osią y następuje w zerze. To na pewno przecina. Weźmy sobie jakiś punkt dowolny, na przykład jedynkę. W jedynce byłoby trzy, ale jeden, trzy ciężko u nas zaznaczyć. Spróbujmy dwójkę. W dwójce sześć. Dobra, zaznaczamy w dwójce sześć. Kreślimy naszą prostą, podpisujemy prosta M w porównaniu y równe trzy x. Mamy naszą prostą już wykreśloną w układzie współrzędnych. No i teraz przejdźmy z powrotem do naszego zadania. Prosta o równaniu y równe trzy x jest symetralną odcinka A B. Co to jest symetralna odcinka? Jest ona prostopadła do tego odcinka i dzieli go na dwie równe części.
Zatem śmiało już mogę sobie narysować, gdzie znajduje się mój odcinek A B. Zaznaczę sobie prostą, na której znajduje się punkt B i on jest tak samo oddalony od mojej prostej M po prawej stronie, czyli gdzieś tutaj mniej więcej zaznaczę jest punkt B, natomiast wiem, że te proste są jakie? Prostopadłe. I tutaj jest punkt S. Wiemy, że A S jest równe S B, czyli wykorzystaliśmy własności symetralnej odcinka. Mamy odcinek A B dokładnie tutaj. No i chcemy współrzędne punktu B wyznaczyć. Od czego tutaj zacząć? Pierwsza rzecz, o której mówiliśmy tutaj, zwróciliśmy na to uwagę, mamy dwie proste. Prostą M, tą czarną, i prostą A B. Nazwijmy ją K. Co wiemy o prostej K i prostej M? Jak one się do siebie mają? Prosta K i M. One są jakie? Prostopadłe. Mało tego, wiemy, że punkt A należy do prostej K. Zatem spróbujemy sobie napisać równanie prostej K. Jest to na pewno możliwe, bo wiemy, że one są jakie? One są prostopadłe. Skoro K jest prostopadła do naszej M, to wystarczy spojrzeć na jej współczynnik kierunkowy. Skoro one są prostopadłe, to prosta K musi mieć współczynnik kierunkowy przeciwny i odwrotny. Inaczej mówiąc, A jeden razy A dwa musi być równe minus jeden. Więc szybciutko, jeśli to będziesz pamiętać, przeciwny i odwrotny do trójki to minus jedna trzecia. Już mamy współczynnik A i nie znamy wyrazu wolnego B. Ale wiemy, że punkt A o współrzędnych jakich minus osiemnaście i dziesięć należy do naszej prostej K. Więc to jest x-owa, to jest y-owa. Wstawiamy do równania prostej K. Za y dziesiątka, za x minus osiemnaście i dodać b. Szybciutko wyliczymy b. Teraz tylko trzy skrócimy z osiemnaście przez trzy. Będziemy mieli dziesięć równe minus z minusem plus sześć zostaje plus b. Zatem nasze b po przeniesieniu na strony będzie równe cztery. Spokojnie i śmiało teraz zapisuję. Prosta K, już wiem jakie ma równanie. Y równe minus jedna trzecia x, dodać nasze b, czyli dodać cztery. To jest równanie prostej K. Warto sobie ją teraz tu zapisać. Y równe minus jedna trzecia x plus cztery. Sprawdzimy się, czy mniej więcej mamy to dobrze. Współczynnik kierunkowy jest minus jedna trzecia. Funkcja powinna być malejąca. Jest malejąca. B jest cztery, zatem powinna przecinać oś Y mniej więcej w czwórce. No mniej więcej powiedzmy, że jest. Jesteśmy w miarę spokojni. Równanie prostej K jest poprawne. Do czego nam potrzebne równanie prostej K? To jeśli znalazłbym współrzędne punktu S, to później łatwo byłoby mi znaleźć B, bo S jest środkiem odcinka A B. Dobrze, zapamiętam i zapiszę sobie to, co powiedziałem. Punkt S jest środkiem odcinka A B, czyli to zapiszę S A B. To jest mój środek. Czy ja jestem w stanie wyznaczyć ten środek? Ile on ma? Jakie ma współrzędne? Skąd wziął się punkt S? On się wziął z przecięcia prostej K i prostej M. Czyli jak ja wezmę sobie w układ równań te dwie proste, to znajdę współrzędne punktu S. Super, zapiszmy. Prosta M to była y równe trzy x, prosta K y równe minus jedna trzecia x dodać cztery. Łapię to w klamrę. Muszę rozwiązać ten układ równań. Porównajmy y. trzy x równe minus jedna trzecia x dodać cztery.
Wyliczę z tego x, więc obie strony przemnożę przez trzy, pozbędę się kreski ułamkowej. dziewięć x równe minus x plus dwanaście. Przenosimy na strony. dziesięć x, pamiętaj o zmianie znaku. Obie strony dzielę przez dziesięć. X to jest jedna cała i dwie dziesiąte. Super. Mamy x. Możemy to oczywiście zamienić na ułamek zwykły. To będzie jedna cała i dwie dziesiąte. Dwie dziesiąte zamienimy na jedną piątą i może właściwie też zapisać nasz ułamek jako sześć piątych. Y. Szukamy Y. Może najszybciej będzie to wyliczyć, wstawiając tutaj. Y równe. Będziemy mieli trzy razy sześć piątych. Zostańmy w ułamkach zwykłych, czyli to jest osiemnaście piątych, a tutaj jak całości wyłączę, trzy całe i trzy piąte. Co ja właściwie znalazłem? Znalazłem punkt przecięcia dwóch prostych, a ten punkt przecięcia to S. A S jest środkiem odcinka A B. To zapiszę współrzędne S. To jest sześć piątych oraz trzy całe i trzy piąte. Świetnie. Mamy na rysunku. Teraz to zanotujmy na boku. Środek odcinka A B ma współrzędne sześć piątych i dla obliczeń może łatwiej mi będzie tutaj dać osiemnaście piątych. Dobra. Mam A, mam S, szukam B. Wiem, że S jest środkiem odcinka A B. Nie pozostaje nic innego, jak wykorzystać wzór na środek odcinka. Środek odcinka A B, no to przecież mamy gotowy wzór. Wstawiamy sobie. X-owa A to było minus osiemnaście, dodać x-owa B nad dwa. I y-ową, jak liczyliśmy, y-owa B plus y-owa A, a y-owa A to była dziesięć, dodać Y B nad dwa. Przecież te współrzędne muszą być dokładnie takie same. Więc ta część musi być równa tej części, a ta część tej części, bo to jest dokładnie to samo. Porównajmy najpierw x-y.
Minus osiemnaście plus xb nad dwa musi być równe sześć piątych. I z boku zapiszmy y. dziesięć dodać Y B nad dwa musi być równe osiemnaście piątych. Teraz sobie to przeliczmy. Iloczyn wyrazów skrajnych jest równy iloczynowi wyrazów środkowych. Więc piątka mnoży ten licznik. Będziemy mieli pięć razy minus osiemnaście to minus dziewięćdziesiąt, dodać pięć x b równe dwa razy sześć, dwanaście. Niewiadome zostawmy na lewej stronie, wiadome przerzućmy na stronę prawą. To będzie sto dwa. Obie strony dzielimy na pięć. Nasza x-owa b to sto dwie piąte, a to dwadzieścia całych i dwie piąte. Mamy x-ową b. Jeszcze tylko y-owa b i kończymy zadanie. Znowu iloczyn wyrazów skrajnych. Przemnóżmy. pięćdziesiąt dodać pięć y b równe dwa razy osiemnaście, trzydzieści sześć. I znowu niewiadome zostawiasz sobie na lewej stronie, wiadome przenosisz i redukujesz. To minus czternaście. Dzielimy przez pięć. Y b to minus czternaście piątych, czyli minus dwie całe i cztery piąte. Zmierzamy do odpowiedzi do naszego zadania. Punkt B ma współrzędne dwadzieścia i dwie piąte oraz minus dwie całe i cztery piąte. To jest odpowiedź do naszego zadania. Sprawdź sobie jeszcze na rysunku, czy mniej więcej to się zgadza. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.